Być jak Herkules, siemaneczko wszystkim. Przypomnienie, ogłoszenie odnośnie moich zawodów w martwym ciągu Deadlift Challenge Herkulesa, czyli pierwsze w Polsce zawody w martwym ciągu w formule stacjonarno-online'owej. Jak one będą wyglądać, kto może startować i jak. Startować może każdy, są to zawody otwarte i startować można w zasadzie z dowolnego miejsca na świecie. Możesz startować u mnie w moim studiu treningowym, możesz startować na swojej siłowni, w piwnicy, w garażu, czy nawet dźwigać na ogrodzie, w śniegu, bo dźwigamy zimą, dziesiątego grudnia tak dokładnie. I zawody wyglądają w taki sposób, że kto przyjeżdża do mnie, kto się załapie na miejsca i kto oczywiście może przyjechać, to wykonuje martwy ciąg u mnie. Jest to robione w taki sposób, że nagrywane jest podejście do martwego ciągu oraz oczywiście waga zawodnika. I każdy zawodnik wypowiada tajemne hasło, które podam w dniu zawodów, żeby było wiadomo, że dźwigamy tego samego dnia. Także nagranie, gdzie jest waga, gdzie jest ciężar i to jest przeliczany potem zawodni-, współczynnikiem Wilksa. Tak są właśnie klasyfikowani zawodnicy i zawodniczki. Osoby startujące online z dowolnego miejsca na świecie też mówią tajemne hasło, pokazują filmik z wagą i filmik z martwym ciągiem. I w ten sposób właśnie bierzemy udział w rywalizacji, w challenge'owaniu. Parametry techniczne, tak jak mówiłem, jest przelicznik Wilksa, twarda sztanga, zakazany jest deadlift bar. Są też jeszcze inne parametry odnośnie tego, że zakazane są talerze typu bumper, ale o tym wszystkim możecie sobie poczytać na wydarzeniu na Facebooku Deadlift Challenge Herkulesa lub też w oddzielnym filmie dedykowanym na YouTubie. Do wygrania jest tak. Każdy uczestnik i uczestniczka zgarnia silny dyplom bycia jak Herkules. Top trzy kategorii płciowych zgarniają koszulki bycia jak Herkules i do tego kreatynę monohydrat ze sklepu siła roślin kropka p l. Także tworzymy historię trójboju online i zaczynamy od martwego ciągu. Do zobaczenia.